Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj nauczymy się ciekawego zwrotu z języka codziennego. My Polacy, kiedy ktoś jest, wydaje nam się ciekawski, wydaje mi się, że użyjemy dwóch zwrotów. Albo ciekawskiemu nos urwali, albo ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy używacie takich zwrotów. I teraz w języku angielskim będzie jeden zwrot, ale do tego czasami mają jakby drugi zwrot, mianowicie yy, odpowiadający na ten komentarz czyj. No bo kiedy mi by ktoś powiedział po polsku, a ciekawskiemu nos urwali, coś taki ciekawy, wydaje mi się, żebym się głupio poczuł i nie wiedziałbym, co powiedzieć. Anglicy mają na to odpowiedź, tylko nie wszyscy jej używają. I teraz uwaga, jak powiedzieć ciekawskiemu nos urwano. Oni, słuchajcie, mówią zupełnie inaczej, ale w zwrocie używają słowa ciekawość, czyli curiosity. I oni mówią, ciekawość zabiła kota. No tak dziwnie mówią. Curiosity killed the cat. Oczywiście samego zwrotu można się nauczyć i tak dalej, ale bardzo fajnie jest y, gdzieś znaleźć, wysłuchać tego zwrotu y, w wypowiedzi native speakera. I całkiem niedawno natrafiłem właśnie w takim naturalnym języku codziennym na ten zwrot i wam go pokażę. Może najpierw jeszcze wam pokażę ten zwrot w słowniku. Jesteśmy w Oxford, jesteśmy w definicji kota, no i tam niżej ujęli ten zwrot, poszukajmy go. Jest. Curiosity killed the cat. Saying, czyli tylko tak mówimy. No i krótka definicja. Used to tell somebody, tak? Używane, aby powiedzieć komuś not to ask questions, aby nie pytał, zadawał pytań. Uwaga, nie to not, bo my powiemy aby nie. Więc my mamy tendencję do używania not po to. Robiliśmy o tym lekcję, podlinkuję wam. Not to ask questions or to try, or try to find out about things that do not involve them. Tak? Czyli żeby nie próbowali, i teraz to nie jest find, tylko find out, czyli dowiedzieć się. Czyli żeby nie próbowali dowiedzieć się about things, o różnych tam rzeczach, that do not involve them. No dosłownie, które ich nie angażują, no ale my powiemy, które ich nie dotyczą.
Ok, no i teraz właśnie będzie native speaker z tego kanału. Chyba już wam linkowałem ten kanał. No tutaj pan znowu walczy o First Amendment, czyli prawo do filmowania w miejscach publicznych. Znowu filmuje przed pocztą. No i wychodzi ten pan z poczty. No i z ciekawości go pyta, ale po co ty w ogóle to filmujesz? No i on właśnie mu odpowiedział tak dosyć chyba nieładnie. Ciekawskiemu nos urwali. Curiosity killed the cat. Posłuchajmy.
Sorry?
Can you tell me why you're videoing people?
No i najpierw się pan pyta. Sorry, can you tell me why you're video, videoing people? Czy możesz mi powiedzieć, dlaczego nagrywasz ludzi?
You mind just giving me a little space there?
No a ten pan nagrywający mówi, czy miałby coś przeciwko, give me a little space here, tak, żeby mi dał trochę przestrzeni. Czyli ten pan stanął zbyt blisko niego, pewnie z uwagi na pandemię. Czyli innymi słowy po prostu mu powiedział, żeby się odsunął.
Thank you. Why do you, why, what's, what's,
Well, I mean, I'm coming to the post office. I'm curious, curious why you're videoing.
No i mówi dosłownie, I'm curious why you're videoing. Jestem ciekawy, dlaczego nagrywasz.
oh, okay. Well, curiosity killed the cat.
No i odpowiedział mu, ok, well, curiosity killed the cat. I jeszcze raz całość.
Sorry?
Can you tell me why you're videoing people?
You mind just giving me a little space there? Thank you.
Sure, no problem.
Why do you, why, what's, what's,
Well, I mean, I'm coming to the post office. I'm curious, curious why you're videoing people.
oh, okay. Well, curiosity killed the cat.
Ok, i teraz wam mówiłem, że to powiedzenie, mówiąc to zdanie, możemy się napotkać na odpowiedź, żeby po prostu jakby rozluźnić trochę sytuację, żeby może zachować twarz, żeby nie było, żebym nie wyglądał na osobę właśnie zbyt ciekawą. I o tym mówi ten pan. Posłuchajmy.
No, it's because you're curious about what I have to say. You've almost likely heard the saying, curiosity killed the cat.
You've almost likely heard the saying, curiosity killed the cat. Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że słyszeliście powiedzenie, saying, że właśnie curiosity killed the cat.
This, of course, is to warn us of the danger.
A, uciekło.
Almost likely heard the saying, curiosity killed the cat. This, of course, is to warn us
This, czyli to powiedzenie, of course, is to warn us, żeby nas ostrzec przed czym?
of the dangers of too much investigation or experimentation.
Of the dangers of too much investigation or experimentation, tak? Czyli jakby niebezpieczeństwo związane z tym, że dochodzimy czegoś, dochodzenie, investigation or experimentation, czyli eksperymentujemy, chcemy się czegoś dowiedzieć.
But what some people don't know
What some people don't know, to czego niektórzy ludzie nie wiedzą,
is that this phrase has a lesser-known second
że ta fraza has a lesser known second half, tak? Ma mniej znaną drugą połowę.
half. The full thing goes,
Czyli całość, czyli całość tego powiedzenia, the full thing goes, czyli tak jakby następuje:
curiosity killed the cat, but satisfaction brought it back.
Curiosity killed the cat, but satisfaction brought it back. Czyli, czyli ciekawość zabiła kota, ale satysfakcja z tej wiedzy, którą dostałem poprzez to, że pytam, brought it back. Przywróciła go z powrotem do życia. Czyli jest jakiś optymizm w tym, w tej całej ciekawości mojej. Jeszcze raz.
You've all most likely heard the saying, curiosity killed the cat. This, of course, is to warn us of the dangers of too much investigation or experimentation. But what some people don't know is that this phrase has a lesser-known second half. The full thing goes, curiosity killed the cat, but satisfaction brought it back.
Z ciekawości zapytałem, słuchajcie, trzech native speakerów, czy oni znają tą końcówkę, czy używają. Jeden powiedział, że zna i często sam używa. Natomiast dwóch, jeden Brytyjczyk, jeden Amerykanin powiedzieli, znaczy Brytyjczyk powiedział, że pierwsze słyszy, nawet by nie wiedział, o co chodzi. Natomiast Amerykanin powiedział, że tak, słyszał o tej końcówce, ale on nie używa czegoś takiego. Dzięki, trzymajcie się.